Koalicji Obywatelskiej pani poseł Barbara Nowacka. Bardzo proszę, pani poseł. Witana tak gorącymi oklaskami.
Dzień dobry, dzień dobry Polsko. To jest dzień dobry dla Rzeczpospolitej. To, co widzieliście, to przeszłość, a my was witamy w dobrej przyszłości. Ale zanim ta przyszłość nastąpi, trzeba rozbić kilka kłamstw, które tu padły. Panie premierze, po tych latach jak panu nie wstyd? Jak panu nie wstyd mówić te wszystkie kłamstwa i nieprawdy? Jak pan może na tej Izbie mówić o pakcie demokratycznym? Pan, którego koledzy dawali nam 30 sekund na wystąpienie? Pan, którego koledzy i koleżanki zdewastowali instytucje publiczne? Pan, którego koledzy i koleżanki doprowadzili do upadku usługi publiczne. Co pan opowiada? Pan teraz nam mówi, deficyt jest drugi najniższy. Panie premierze, pan jako były minister finansów wie, że deficyt jest drugi najwyższy. Nie wstyd panu tak kłamać? Pan jako były minister finansów powinien wiedzieć, jak was Polacy zapamiętają. A zapamiętają was przez gigantyczną inflację, która doprowadziła do biedy, do upadku firm, do tego, że w 2022 roku w Polsce było coraz więcej głodnych dzieci. A pan mówi o dobrej polityce socjalnej. Uspokójcie się, to są wasze ostatnie chwile, ale spróbujcie odbyć je godnie. Rozumiemy, że jest wam ciężko. Rozumiemy, że jest wam ciężko słyszeć prawdę o waszych rządach.
Bardzo państwa proszę o spokój.
Pan premier mówi o bezpieczeństwie, o bezpiecznej granicy. To spójrzmy na granicę. Na jednej granicy konflikt i kryzys zbożowy, do którego doprowadziliście swoją nieudolną polityką międzynarodową, a z drugiej granicy na zachód nie można wyjechać przez waszą politykę. Kryzys humanitarny, który doprowadził do śmierci biednych i wizy Rzeczpospolitej sprzedawane na bazarach do kupienia. Nie wstyd wam? To jest patriotyzm? Mówiliście, silna Polska w silnej Europie. No to spójrzmy na tę silną Europę, do której wprowadzacie chaos w sojuszu z Orbanem i Meloni. To jest hańba dla polityki międzynarodowej. To jest poważny błąd. A z drugiej strony Polska nigdy nie była tak słaba międzynarodowo. Nieszanowana, odrzucana, wykluczana. Jedyna dyplomacja, jaką uprawialiście, to pohukiwania i krzyki, zamiast budować mocne sojusze. Jedyny wasz sojusznik, jaki się okazał, to Orban. Orban, który ściska się z Putinem. A mieliście dobrą, przyzwoitą chwilę. Mieliście chwilę, kiedy staliście po stronie Ukrainy. Pan Macierewicz tu ciągle pokrzykuje, Pan o polityce prorosyjskiej i pana zaplecze naprawdę nie powinno się wypowiadać. Naprawdę. Bo pan doprowadził do największego podziału społecznego, ale do tego jeszcze, panie Macierewicz, wrócimy. Bezpieczeństwo ekonomiczne. Bezpieczeństwo ekonomiczne. Inflacja taka, że chleb, który kosztował 4 zł, kosztował 9 zł. Że emeryt, jak zapłacił rachunki za prąd, to już nie miał jak zapłacić za produkty spożywcze. A wiecie, ile za waszych rządów czeka się do lekarza? Pana premiera to zainteresuje. Katowice, psychiatria, wie pan ile? 2265 dni. Tak wygląda wasze bezpieczeństwo zdrowotne. A do endokrynologa kobiety, o których pan też dużo mówił, czekają często po kilkaset dni. Czekają na usługi publiczne. A jeśli by poszły prywatnie, może byłoby szybciej. Tylko prywatne jest dla bogatszych. A wy nigdy, tak naprawdę nigdy nie spojrzeliście na ludzi i na rodziny w kryzysie. Nie było was, kiedy rodziny z niepełnosprawnościami protestowały tu w Sejmie. Umieliście się od nich tylko odwrócić. Nie było was, kiedy trzeba było przeciwdziałać przemocy, w tym przemocy wobec kobiet. Przemoc ekonomiczna nadal nie jest ujęta w katalogu przemocy. Nie było was, kiedy trzeba było interweniować w kwestii przemocy wobec dzieci. Obudziliście się za późno, kiedy Kamilek już nie żył. Nie było was, kiedy polskie kobiety protestowały, bo bały się o swoją przyszłość. Nie było was, kiedy umierała Izabela z Pszczyny. Nie było was, bo to była wasza decyzja polityczna. Bezpieczeństwo wewnętrzne. Może tu chociaż lepiej poszło. Nie, dzisiaj Polki i Polacy boją się policji. Doprowadziliście do upadku tę ważną służbę i zhańbiliście polski mundur. Nie tylko nieudacznikiem komendantem, ale mataczeniem przy śmierciach na komisariatach, przy oszustwach, które popełniali wasi funkcjonariusze i przy politycznym użyciu, panie premierze, pałek i gazu wobec protestujących o swoje prawa kobiet. Woleliście chronić jednego polityka zamiast dbać o bezpieczeństwo publiczne. Tu was po prostu nie było. Mówicie teraz tyle o demokracji, o praworządności, o wolności słowa. Kto jak nie pan, panie prezesie Kaczyński, tak dzielił Polaków, mówiąc o gorszym sorcie? Czy to miało budować polską wspólnotę? Pan mówi, że Polska jest silna wtedy, kiedy jest niepodległa. Tak, panie prezesie, niepodległa i demokratyczna. Wtedy, kiedy w tej wspólnocie trwa dialog i porozumienie, a nie wtedy, kiedy się wyklucza i szczuje w TVP. Wasza telewizja publiczna doprowadziła do dramatów. Siedzi tu poseł Adamowicz. Czy spojrzeliście mu kiedyś w oczy?
Panie premierze, a czy kiedykolwiek pan podszedł do posłanki Filiks? Czy podszedł pan kiedykolwiek do niej i przeprosił za to, co pan aparat jej zrobił? Bo to, że do hejtera pan podszedł i wprowadził go na ławę sejmowe, to wiemy. I to jest jedna z pana takich ludzkich, największych hańb. Byliście aroganccy wtedy, kiedy Polki i Polacy umierali w czasie pandemii. Kiedy wszyscy baliśmy się o swoją przyszłość, wy tylko baliście się, kto komu otworzy szwalnię, pani marszałek. Baliście się, że nie uda się wam zrobić odpowiedniego interesu. Wałki na szpitalach tymczasowych, kupowanie respiratorów, to wszystko znamy, ale też tak po ludzku. Nie mogliśmy odwiedzać naszych bliskich w szpitalu, ale nie, pan Czarnek mógł. Młodzież nie mogła uprawiać sportów. Pani Emilewicz, tu siedząca, też mogła. A pan, panie Kaczyński, wtedy, kiedy nikt z nas nie mógł pójść na cmentarz do bliskich, pan jedyny tam poszedł. Nie wiem, czy to był ten lepszy sort, ale wiem, proszę pana, że nie ma pan prawa czuć się ani lepszym, ani gorszym od każdego z nas, bo na tym polega wspólnota, że szukamy tego, co może nas połączyć. Pan premier mówił dużo o kobietach, o demografii, Mieszkanie Plus. Przecież oszukaliście ludzi. Realnie pozwoliliście, żeby nawet najbiedniejszych nie było stać, żeby tam zamieszkać, a jak już tam zamieszkali, tak jak na Kaczych Bukach w Gdyni, to podnosiliście im czynsz tak, że znowu musieli się stamtąd wyprowadzać. Teraz jest pan za in vitro. Przecież mógł pan pomóc ludziom to dziecko upragnione mieć wcześniej. Tu na sali jest też posłanka, która o tym mówiła, że nie ma dziecka dlatego, że nie było ją stać na demograficzny program, który żeście wyłączyli. Też pan słowa na ten temat nie powiedział, dopóki nie przegraliście wyborów. Mówiliście o luce płacowej. Tak, w Polsce jest niska. Pan to obiecywał w 2019 roku. Ustawę żeście zamrozili, ale pamięta pan, Polki pracują w zawodach niskopłatnych. Pielęgniarki, nauczycielki, salowe, położne. Tutaj nie poprawiliście ich sytuacji. Więcej, zamrażaliście projekty obywatelskie. Nie chcieliście rozmawiać o niezbędnych podwyżkach. Tutaj znowu was nie było, bo znowu byli ludzie w kryzysie. Panie premierze, pan mówi o młodych. A co żeście im zaoferowali? Denializm klimatyczny, wyśmiewanie ich marzeń i pragnień, pałki i gaz na protestach młodych, Czarnka w edukacji, który zamiast inwestować w szkoły, inwestował w wille? Czy może upolitycznienie szkoły przez takie kuriozalne postaci jak pani kurator Nowak? Czy może tym sukcesem pana jest szczucie w TVP na młodzież poszukującą swojej tożsamości? Młodzież LGBT, młodzież w kryzysie. Czy to jest wasza odpowiedź dla młodych? Młodzi tego nie kupią.
Nie kupią waszych kłamstw. Kobiety też nie kupią waszych kłamstw, dlatego że zbyt wiele widzieliśmy przez te ostatnich 8 lat. 8 lat zaniechań, wykluczeń i pogardy. I musimy odbudować polską wspólnotę, bo ona jest sercem demokracji, sercem odwagi Rzeczpospolitej. Ale demokracja to nie jest wtedy, kiedy wy krzyczycie, a inni mają słuchać, tylko wtedy, kiedy się prowadzi normalny dialog z organizacjami pozarządowymi, ze stroną społeczną, ze związkami zawodowymi, z obywatelkami i obywatelami. Kiedy nie odgradza się władza od ludzi, a do nich po prostu wychodzi i słucha ich potrzeb i reaguje na te potrzeby. Bo demokracja, panie premierze, to jest wtedy, kiedy się szanuje drugiego człowieka, a nie nazywa go gorszym sortem. Pan pozwoli, ale źródłem wielkiego podziału i konfliktu jest to, co powinno było Polskę zjednoczyć. Ja byłam tutaj w tej Izbie, tylko w innym miejscu w kwietniu 2010, kiedy można było się pojednać, kiedy wszyscy przeżywaliśmy ten sam ból. I wy mieliście unikatową szansę po latach wyjść z tego klinczu, który dzielił i polaryzował polską scenę polityczną. Szukać pojednania. Milczcie, bo o śmierci mówię. Milczcie, bo czasami w imię pewnej powagi trzeba zachować spokój.
Proszę państwa o spokój.
A wy żeście pozwolili sobie na obrzydliwe rzeczy dotyczące właśnie podziału. Panie premierze, a pamięta pan, mówię do pana Kaczyńskiego, a pamięta pan tę nieszczęsną tablicę w KPRM-ie, gdzie pan zapomniał o jednej osobie, bo nie była od was? A pamięta pan, panie Kaczyński, jak urządzał pan takie pokazy hańby w czasie miesięcznic smoleńskich? Żerował tym, obrażał ludzi, wykluczał. Pan tego nie słyszał? Pana tam nie było? My chcemy polskiej zgody. My chcemy na rzeczach ważnych budować naszą przyszłość. Na pamięci, na historii, na tradycji, na równym uszanowaniu siedzącego tu Lecha Wałęsy i nieżyjącego Lecha Kaczyńskiego. I to jest nasza oferta na przyszłość. Rozmawiajmy o rzeczach ważnych. Pamiętajmy o ważnej historii. Nie szukajmy w niej zła. Szukajmy w niej Polki, Polaka, obywatela i obywatelki. My na protestach mówiłyśmy wielokrotnie, idziemy po prawo i sprawiedliwość. Dla młodych, dla kobiet, dla niepełnosprawnych, dla biednych, dla wykluczonych, dla pogardzanych przez was.
I przyszliśmy. I rząd Donalda Tuska tę dobrą przyszłość Polski zna i naprawi to, co żeście zepsuli. Możecie krzyczeć, możecie zapominać, ale nie mówię do was, zdemoralizowani politycy PiS, ale do waszych wyborców. Gwarantujemy wam dialog, rozmowę i spokój. Szczęśliwej Polski już czas.